Cześć, witam Was w czwartym odcinku z karier menadżera Wisły Kraków w FIFA szesnaście. Od razu zaczniemy dzisiaj z grubej rury, bo gramy mecz z mistrzem Polski Lechem i to na dodatek w Poznaniu. Damy sobie do wyjściowej jedenastki Brożka i Kownackiego. Zobaczymy, jak sobie poradzi przeciwko byłym kolegom.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Wyjdą na boisko w ustawieniu cztery pięć jeden z bocznymi pomocnikami wspomagającymi środkowego napastnika.
No i zaczynamy.
Do niedawna grał w tej drużynie i ciekaw jestem, co będzie chciał dzisiaj udowodnić swoim dawnym kolegom.
Oby tylko pozostał przy sportowych metodach, ale chyba z większością z nich rozstał się w przyjaźni.
Akcja Lovrencicia, podanie do Robaka, no i właśnie.
Robak! Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Kolejna akcja Lechitów, strzał Pawłowskiego, ale nasi obrońcy wyjaśniają sytuację.
No, złe krycie i będzie szansa. No, będzie gol! Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Strzał Murawskiego nieudany, ale Muraś to nie napastnik, więc nie miejmy do niego pretensji. Przyjęcie piłki przez Brożka, akcja Kownackiego, ale ten jednak fauluje.
Mamy gwizdek sędziego. Jaka będzie decyzja? Mączyński. I będzie rzut rożny dla Lecha.
No i Lech ma rzut rożny, ale na szcz- całe szczęście wprost w Cierzniaka.
Nie dał się zaskoczyć tym strzałem z rzutu rożnego. Dobrze, wbiega na wolne pole.
Świetne podanie do Guerrier, który pędzi z piłką przez pół boiska.
Donald Guerrier!
Burić broni, ale w polu karnym faulowany jest Brożek, no i mamy rzut karny.
Obronił, nie złapał, piłka w grze. Nie ma wątpliwości. Gwizdek przerywający akcję i decyzja arbitra. Rzut karny. Ewidentnie.
Do piłki podchodzi Crivellaro i mamy gola do szatni.
A, pięknie! Efektownie wykonana ta jedenastka.
Trzeba powiedzieć, że rzeczywiście uderzył bezbłędnie.
Piłkarze Lecha rozpoczęli drugą połowę. Marcin Robak. Ależ przytomność umysłu obrońcy. Brawo!
Robak, Głowacki wybija, Pawłowski, Pawłowski, Robak, no i Cierzniak znów ratuje nam dupę.
Robak! Piękna interwencja. Lech Poznań rozpocznie grę od rzutu rożnego.
Mamy centrę. Trener postanawia wprowadzić małe zmiany.
Krótko rozegrany rzut
Zawodnik już się...
Lovrencic kolejny raz nie udaje się pokonać bramkarza.
rożny, Lovrencic ponad bramką.
Wciąż
No trzeba e, zrobić jakieś zmiany, by uspokoić trochę grę. E, damy szansę Sarkiemu, no i może Jankowskiemu.
przegrywają.
E, Gerie, podanie do Jankowskiego, trochę niestety za mocne.
I piłka w rękach bramkarza. Wiele się ostatnio pisało i mówiło o pewnym głośnym transferze. Teraz kluby dobiły już targu i ostatecznie Schweinsteiger przeszedł do Manchesteru United z Bayernu Monachium.
E, Kownacki, Gerie, Jankowski, Sarki. E, zostawia Mączyńskiemu, reprezentant Polski jednak puduje.
Mączyński tuż obok bramki. Dawid Kownacki
Akcja Kownackiego, który ma pustą przestrzeń, strzał i gol!
wybiega na pozycję. Kownacki zdecydowanie miał coś do udowodnienia.
Wygrywamy dwa zero.
Strzelił bramkę swojemu byłemu klubowi.
I przynajmniej nikt go nie oskarży o granie na pół gwizdka przeciwko dawnym kolegom.
dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Ważne, że nie jest osamotniony. I za chwilę rzut rożny dla zawodników Lecha Poznań. Sytuacja, po której padła bramka, jeszcze raz na Państwa ekranach.
Głowacki narożny, no ale ten Lechowi w ogóle nie wyszedł.
Sadlok. Emanuel Sarki.
Sadlok do Sarkiego, ten ma dużo siły, będzie trzy zero, niestety nie, ale dwa zero w Poznaniu to znakomity wynik i takim ten mecz się
Jest okazja! No niewątpliwie nie pokazał nam się z najlepszej strony.
Jeśli chce walczyć o swoje miejsce w zespole, to pudłowanie nie jest dobrym sposobem na zaprezentowanie się trenerowi.
kończy.
Guznicz. Krzysztof Mączyński. Murawski. Tomasz Kędziora. Lovrencic. Arbiter spojrzał.
Zrobimy sobie teraz jakiś trening. Na pewno będziemy trenować Kownasia. Z pomocników to Urygę, obrońcę to Czekaja, też Jowicia i z młodzieżowców może Marszalika. No i świetnie, Uryga upgrade'ował już na sześćdziesiąt dwa, także naprawdę super. Mamy ofertę za Wójcika, no ale go na razie zostawimy, póki nie sprowadzimy sobie drugiego napastnika. Oferta za Handzlika, Tromzą, no i myślę, że tą ofertę zaakceptujemy, bo to i tak zawodnik rezerw. Lecimy dalej, no i mamy mecz z Piastem Gliwice. Damy sobie do jedenastki Brozia i Kownasia, no i gramy. Oczywiście ten mecz już symulujemy, bo jeden mecz grany na odcinek to i tak sporo. Głowacki, żółta kartka jest, Brożek jeden zero, fajnie. No niestety Barisic wyrównuje, no i mamy remis, mogło być trochę lepiej. Lecimy do treningu, Czekaj upgrade'ował, także nieźle, bo będzie nam potrzebny ten środkowy, bo Głowacki ma już swoje lata.
Kolejna oferta za Wójcika, ale ją również na razie odpuścimy. No i gramy mecz z Górnikiem Łęczna. Jović kartka, Bonin, ale Sadlok wyrównuje szybko, także mamy remis. Gerie, czerwona kartka, ja pier... Jest Brożek, ratuje nam dupę, ale Jović też czerwona, więc e, no nie za dobrze się to ułożyło, ale zwycięstwo jest najważniejsze. Szybki trening, e, no i przeciętnie tym razem. Dobra, zagramy jeszcze mecz z Termalicą, no i koniec tego odcinka. Oferta za Witka, no i ją zaakceptujemy. Morecambe, nie wiem nawet co to za zespół. Musimy oczywiście zmienić skład, bo tych dwóch dostało kartki, także damy szansę może Cywce i Burlidze. No i przejdziemy do meczu ze Słonikami. Stano, czerwona. Jest Brożek jeden zero, ale Sadlok czerwona. No nie wierzę, co oni to robią. Malika wyrównała, no ja pier... Ale jest Crivellaro dwa jeden, całe szczęście udało się wygrać. E, Szybki E, szybki trening, no i mamy upgrade, e, Jovicia. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze tylko spojrzenie na tabelę. Jesteśmy na razie na trzecim mie- miejscu, a więc, e, nawet całkiem nieźle. E, trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć!